No cześć, tutaj aniołki. Wiem, że tutaj mówiłam, że na stronie już internetowej nie będę, no ale tutaj na chwilę jeszcze wlazłam tam, żeby Wam pokazać, co tu tutaj jest w związku z aktualizacją. Tylko poczekajcie chwilę, sekundę. Okej. No cześć tutaj wszystkim aniołki. Ja wiem, że mówiłam, że na stronę internetową nie będę wchodzić, ale jednak stwierdziłam, że wchodzę jeszcze na tą stronę internetową, bo tutaj nagrywam aktualizację, tylko Wam chciałam pokazać, co tutaj ogólnie w skrócie jest. Ogólnie chodzi o to, że tutaj z tą aktualizacją są kantary, te, które są dostępne w grze. To tam są jakieś tam zestawy dla tych koni. Ja tam tego nie będę przy jakichś większych kwotach, ja tam tego nie będę kupować, bo tam nigdy jakiś tam zestawów nie kupuję. Zresztą kantary to takie bardziej to potrzebne w grze, jak ktoś jakieś tam realistyczne zestawy robi, albo jakieś tego typu rzeczy, a takie rzeczy nie robię. Także mnie akurat kantary specjalnie nie są potrzebne, bo nie ma jako takich, wiecie, pastwisk, że faktycznie można tam konie wypuszczać, powinno być więcej jakichś takich rzeczy. Także na razie to tam, dla mnie to tam te kantary są bez sensu. Owszem, są ładne, ale no ale tylko tyle. W każdym razie są te zestawy, nie będę z tego korzystać. Dobra, idziemy zaraz, za chwilę się widzimy, zaraz idziemy do właściwej aktualizacji. Ok, i teraz jesteśmy w tym właściwej części aktualizacji. Dzisiaj jest nowy wyścig w Dzikim Lesie. W każdym razie nie będę tego wszystkiego Wam czytać. W każdym razie tutaj jest widoczek, jak to będzie polegało. To będzie się jakieś motyle zbierało. Tutaj nie będę Wam tam u pistacji w każdym razie, nie będę tego Wam czytała, to zaraz tam pojedziemy. Tutaj tylko chciałam Tutaj, a przedtem jeszcze, zanim do tej Pistacji pojedziemy, to pojedziemy do tych koni, też do tych koni, jeszcze do sklepów pojedziemy w tym dzikim lesie, bo jeszcze chciałam zobaczyć, to chciałam zobaczyć jeszcze ten kantar, chciałam sobie kupić u tych leśników jeden, bo chyba teraz już mogę. No i poza tym sobie chciałam właśnie zobaczyć te ozdoby, to może sobie coś tam kupię. To nową lokalizację koni, tylko tyle, że w związku z tymi, że są te, będą za tydzień, czy tam za 2 tygodnie będą nowe konie, w związku z tym poprzestawiali konie, tutaj sobie tam możecie poczytać. W każdym razie są, no tak jak tutaj jest, to sobie możecie tam przeczytać, albo wejść na stronę. Są pozmieniane po prostu konie tam, mnie to tam akurat bez różnicy specjalnie. Dobra, jedziemy dalej. No i co? No i tutaj jest tylko ten jakiś tam nowy filmik, to jest z tym serialem. Ja tego, i tak jak mówiłam, tego serialu nie śledzę, więc tam wiem, że tam jakiś jest komiks, ale jest po angielsku, także ja tam na Martyniusza liczę, że przetłumaczy. <clears throat> Zresztą mówię, że przetłumaczy ten komiks, więc tam poczekam na to. No i tylko w następnym tygodniu, aha, czyli w następnym tygodniu będzie ten na Jorvik trafi koń fiński. Także no, ja kupię dwa prawdopodobnie. Dobra, także nie przedłużając, tylko tyle chciałam wam powiedzieć. Dobra, to my się zaraz widzimy. Wiecie co? Widzimy się zaraz już tam przy sklepach w Dzikim Lesie. No dobra, to na razie. Okej, także ja już jestem u leśników. Chciałam zobaczyć, co tutaj można kupić. Ja tak dodałam sobie na jednego konia już te Starcoinsy. Chciałam powiedzieć Ekus. Ekus to jest w takiej w innej grze, a to tam nieważne. Aha, a i co, nie mogę? Aha, muszę być lubiana. Okej. Aha, takie buty, czy ja i tak tego nie mogę kupić. Aha, czy muszę być lubiana? Okej, poczekajcie sekundę, zaraz szybko zobaczę tą. Aha, czy nie mogę sobie tego kupić na razie. I teraz poczekajcie, ja zobaczę szybko. Nie, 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 to nieważne. Ja zobaczę, ile mam tej reputacji u tych leśników, muszę być lubiana. A jeszcze zobaczymy, czy w tych innych też są, czy u mistyków. Aha, o kurczę. Czy dopiero, czy muszę u tych leśników robić, żeby sobie móc to kupić? Wiecie co? Nie wiem, czy ja to będę robić, prawdę mówiąc.
A przy okazji pojedziemy jeszcze do mistyków, zobaczymy, czy oni mają coś nowego. Dobra, to zaraz my się widzimy na miejscu. Okej, i teraz jestem u tych mistyków, czyli to, co ja najbardziej lubię. I tutaj jest taka sama sytuacja, czyli są jakby kolejne te ozdoby. Podejrzewam u chyba wojowników, pewnie tam są czerwone, pewnie. O, i zobaczcie, i tutaj też to wszystko jest, czy trzeba mieć lubioną reputację, żeby móc to kupić. No, nie wiem, wiecie co, dla takich piłek, czy ja to będę tę reputację robiła, dla takich piłek, wszystko pozostałe już mam. No nie wiem, może tak, może nie. Dobra, do tych do wariorów <laughs> nie będę lecieć, bo tam nie chce mi się na to patrzeć, ale na stówę mają, albo dobra, polecę i pokażę Wam, czy faktycznie mają te czerwone piórka, tylko tak z ciekawości. Ja w sumie nie wiem, nie pamiętam w sumie, gdzie oni mają te sklepy swoje, ale w każdym razie jak znajdę, to się widzimy za chwilę. Wiecie co, jestem w tym sklepie ogólnym, bo jeszcze tutaj chciałam sobie kupić jeszcze jednak to siodełko, bo może chciałam tylko te dwie rzeczy kupić, bo może mi się przyda. I te ogłowie, no nie wiem, te ogłowie to takie średnie, to nie te zielone. Ale tak, siodełko sobie kupię, bo chciałam zresztą. I kupię sobie, to znaczy na razie mi się nie przyda, ale może dla jakiegoś tam któregoś z tych koni, którego sobie kupię. Dobra, i to chciałam kupić, bo to mi się i tak podoba. Dobra, poczekajcie, ja tylko sekundę jeszcze, chwilę zobaczę. Poczekajcie, to nie tutaj. Bo chciałam, aha, inwentarz, gdzie to jest? A tu mam, dobra, inwentarz i tylko chciałam zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, czy to jest fajnie, czy tak jak chciałam. I tutaj, co ja tutaj sobie kupiłam? No dobra, a gdzie jest to siodełko? Co sobie kupiłam? Dziwne, nie mam tego siodła? Poczekajcie. To co, ja nie kupiłam tego siodła? Dziwne. Ale nie, czy ja tutaj coś źle nie patrzę?
A tu jest to siodło. Aha, czyli tu mi wlazło. No dobra, dobrze, nie kupiłam drugiego, bo dobra, bym się pomyliła. Dobra, ja to zaraz wpakuję do szafy i my się widzimy za chwilę. Okej. Tam się, to idziemy teraz do Pistacji zrobić ten wyścig, co jest nowy, dobra. To idziemy. Co prawda ja nie przepadam za takimi wyścigami. No tamte łapanie motyli to taki tam. Mi się nigdy takie nie udaje, takie zawody. Dlatego na przykład nigdy nie łapię tych owiec u tych. Nigdy nie jeżdżę do tych owiec, bo znaczy u tego, no wiecie, tam u tego faceta niedaleko miasteczka Srebrnej Polany, także nie kupuję, znaczy nie kupuję, nie ganiam tych owiec po prostu, bo ciągle mi te owce uciekają, wiecie, tam trzeba w nie klikać, nie wystarczy tylko w nie wjeżdżać, tylko trzeba jeszcze je klikać, żeby tam, czy co to tam, króliki to są, nie owce <laughs> bodajże. W każdym razie poczekajcie sekundę, muszę coś sprawdzić. Okej, dobra. Robimy ten wyścig. Co tu jest? Trzepot motyli skrzydeł. Okej. Nie, nie mówcie, jak się nazywacie. Sama zgadnę. Lucjana i Silverdrop? Tak, strzał w dziesiątkę. Miło was znowu widzieć. Okej. Porozmawiam z Pistacją o problemie z motylami. Okej. Dziś mam kolejną misję, Pisk. Trzeba ochronić wszystkie motyle, to znaczy co tyle. To znaczy motyle. Muszę zgromadzić je w wiosce Pięknego Grona, ale mam za krótkie nóżki, nie potrafię ich dosięgnąć. Próbowałam wchodzić na drzewo, żeby je złapać, ale straciłam równowagę i wpadłam prosto do jeziora. Okej, <clears throat> bo widzicie, w tych motyli tutaj nie powinno w ogóle być, no bo tutaj są ptaki, pająki, nietoperze, a wiecie co one robią? Jedzą motyle. Dlatego pomagamy im przenieść się do wioski, gdzie jest bezpieczniej. Tylko że kiepsko mi wychodzi łapanie motyli. Okej. Nie wiem, czy to się uda. Dobra, zobaczymy. Sięgniesz wyżej niż ja dzięki swojemu przyjacielowi. Pomożesz mi złapać motyle? Czy mogę wypuścić się w wiosce Pisk? No zobaczymy. No tak, pomóc pomogę, ale Okej, zaganianie motyli. Wiedziałam, że mogę na was liczyć, tylko ostrożnie z tymi fotelami, bo są bardzo delikatne. Okej, co my dostaniemy? A, jakieś tam piórko, ale to akurat pewnie takie przeciętne. W każdym razie, no dostaniemy, a, PD dość dużo dostaniemy, nie wiem, czy to się uda. No nic, zobaczymy, dobra. Okej, no dobra, to idziemy z tym koksem. Okej, mamy scenkę. Ale fajne. No dobra. I co? Ja bym... Aha, dobra, poczekajcie. Aha, czyli nie ma... Czas mi się nie leci, dobra, poczekajcie sekundę. Okej, czyli chodzi tylko o ilość, dobra. Myślałam, że to na czas, bo dzięki, że nie będzie tego... O nie, i trzeba będzie... Tak, trzeba... A, dobra. O, super, czy mogę w nie tylko wjeżdżać, nie muszę ich łapać tam, naciskać, także super. Wow! <gasps> Ale ich tam, ile ich jest, dobra, super. A, no to specjalnie... A, to one same przylecą, że tak powiem. Tak, no sprawy, dobrze, że można tylko sobie jeździć i nic nie trzeba je faktycznie jakieś tam łapać czy coś. Znaczy można sobie skakać, ale nie trzeba. Także jak nie muszę, to po co mam się męczyć? <laughs> Same się łapią. <laughs> Wystarczy sobie pojeździć od jednego do drugiego. No, no, chodź, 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 ostatni. O, super. Gotowy. Wyjdź do pistacji, dobra. No, taki wyścig to mi się podoba. Okej, co powiesz? Zaganianie motyli, okej. Motyle już są bezpieczne, a wszystko dzięki wam. Pewnie z czasem znowu odfruną, ale już wiem, kogo prosić o pomoc. Pisk. Okej, super. Dobra. Wiecie co? Poczekajcie, zobaczymy sobie te coś, co my... Aha, to z tej strony. Co my dostaniemy, ale pewnie to wyrzucę, bo to wiem, że to jest nie do sprzedaży. Gdzie to jest te coś? Nie wiem. To jest dziwne. Ja tego tu nie widzę. Aha, tu znowu mi, a w wolną przestrzeń mi to weszło. Dobra. Pokaż mi to.
A, takie tam białe piórko. A niby... A nie. A, czy faktycznie jest tylko białe? Dobra, wiecie, jest takie coś, to od razu słyszę do wyrzucenia, że tak powiem, tak. Bo mi się jakieś tam nie podoba. Dobra, dobra, to idziemy znowu drugi raz. Dobra, uratuj motyle. A zrobimy drugi raz. A, teraz już tylko na konia dostaniemy. A zawsze to taka będzie scenka. Dobra, okej. Okej, no dobra. To jedziemy. Ojej, a. Nie, jedź, koniu, jedź. A, czyli na tej łące trzeba sobie po prostu biegać. A. Mhm. Sorry, że tak jakoś nic nie mówię, ale... Okej, dobra. A, jeszcze jeden, dobra. A, dobra, super. Wróć do Pistacji. Okej. Tak, idziemy, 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 idziemy. Aha, dobra. A, super, dobra. Okej, co tam powiesz? Okej. No dobra. A, no, czyli fajnie. Fajnie, całkiem fajnie dostaliśmy PD dla postaci. Dobra, to my się widzimy za chwilę. No dobra, to jesteśmy już w stajni. Także całkiem fajny był ten wyścig. Dobrze, nie trzeba było skakać do tych motyli. W każdym razie następny filmik, poczekajcie sekundę. Ok, następny filmik to będzie ten challenge, do którego zostałam zaproszona.
Część go ludzi tam wykonało już, no ja będę teraz robić ten challenge, ale to zobaczycie w przyszłym odcinku. No dobra, no i co? Także mam nadzieję, że jak zwykle zasubskrybujecie kanał, że może ten film polubicie. Zawsze można jakiś komentarz pod filmem zostawić albo na Instagramie Surnatka na SSO. No dobra, no i w sumie tyle. No dobra, to na razie, to do zobaczenia na tym challenge'u. No to pa.